Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest podcast Słowo Miłości na Dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Kochani, nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj zatytułowałam ten podcast Jutro jest nowy dzień. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wczoraj słuchaliście mojego podcastu, miałam dzień, w którym musiałam się wyciszyć, który dał mi dużo rzeczy do przemyślenia, do tego, żeby wyłączyć, odłączyć się od pewnych spraw, spojrzeć na siebie z innej perspektywy, porozmawiać z kimś, z Bogiem albo z osobą, która może Ci pokazać pewne rzeczy z boku. I to jest fantastyczne, dlatego że każdy ma gorsze chwile, każdy ma gorsze momenty i jakby dni, kiedy nie jesteśmy w sosie, można to tak nazwać potocznie, albo kiedy nałożymy sobie za dużo obowiązków, tak jak u mnie to było, i po prostu zaczynamy widzieć, że nam to nie sprzyja i spuszcza nas w dół. I wtedy, kiedy wiesz, że dzieje się coś takiego albo taka chwila, pamiętaj, że jutro jest nowy dzień. I ja dzisiaj wstałam, kochani, <laughs> to jest niesamowite, dzisiaj mam cały dzień sesji. Mega mnie inspirują ludzie, którzy pracują ze mną i którzy wprowadzają techniki, ćwiczenia i działania, o których rozmawiamy i jak zmienia się ich życie, nastawienie i jak oni budują na nowo siebie i swoje poczucie własnej wartości, to jest niesamowite. Pamiętajcie, że macie kurs Uwierz w siebie, który jeżeli nie możesz sobie pozwolić właśnie na konsultację, to za 79 zł możesz skorzystać z kursu. Ten kurs da Ci ogrom wiedzy. To tak jakbyś rozmawiał ze mną, byś rozmawiała, będziesz mnie słuchać i będziesz wykonywać zadania, które pozwolą Tobie, uwaga, na to, żeby wznieść się wyżej. I tam jest też, są rzeczy, które jakby czasami, no wiadomo, że każdy ma gorszy dzień, ale Ty będziesz się uczyć budować właśnie swoje poczucie własnej wartości, wiarę w siebie i siłę, ponieważ tą siłę musisz skądś brać. I ta siła jest, największa siła jest w Tobie, a z Ciebie ona pochodzi z Boga. I to jest niesamowite. I ja dziękuję za to, że ja dzisiaj umiem bardzo szybko przestawić swój umysł na inne tory i to jest moja innowacyjne ćwiczenia, innowacyjna technika, o której Tobie właśnie mówię w tym kursie. Dlatego ten kurs został zmieniony i przemieniony i daje Tobie narzędzia, które możesz zastosować w swoim życiu i one będą budowały Ciebie.
Zaczniesz jakby uczyć się wychodzić z niepowodzeń, z braku poczucia własnej wartości, z tego, że coś nie wychodzi, że krytyka innych, czy porażka, czy brak granic, asertywności. Tam, jeżeli zastosujesz te ćwiczenia i techniki, naprawdę mega to zbuduje Ciebie wewnętrznie. I kiedyś jakby siedziałabym w tych wszystkich rzeczach i jakby zastanawiała się dlaczego, co i jak. Dzisiaj ja po prostu znając techniki psychologiczno-coachingowo-rozwojowe i jeszcze znając duchowość, jakby przechodzę bardzo szybko w pewien etap, żeby zamienić to, co jest niedobre dla mnie, tak jak wczoraj mówiłam, w to, co jest dobre. I jak dzisiaj usiadłam, słuchajcie, <laughs> rano do pracy, to ja mam tyle pomysłów i tyle rzeczy i sobie myślę, okej, to to zmienię tak, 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 tu napiszę, tam się skontaktuję z tą osobą. I ja mówię, i to jest niesamowite, kiedy od razu widzisz progres tylko w tym, że jakby na chwilę się odcięłam od tych pewnych rzeczy. I chciałabym Ci powiedzieć, że jeżeli jest coś u Ciebie nie tak, daj sobie czas i pomyśl sobie, że jutro jest nowy dzień. Tylko bardzo ważne jest to, żeby wieczorem, uwaga, kiedy dzieje się dany problem albo kiedy dzieje się dane zdarzenie, żeby w tym dniu zakończyć dzień wyciszeniem, czyli tym, żeby się albo pomodlić, albo poczytać Biblię, albo się wyciszyć, albo włączyć relaksującą muzykę, cokolwiek zrobisz, żeby wybaczyć, żeby odpuścić, żeby zrobić jakiekolwiek działania w tym, żeby się wyciszyć na noc. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli tego nie zrobisz, to rano wstaniesz i będziesz mieć takie samo uczucie, jak położyłeś się spać, czy położyłaś. I to jest bardzo istotne. Ok? Rozumiemy? Jest taki podcast, który możecie sobie znaleźć na moim kanale, Jak mieć dobry dzień. I ja proszę Cię, przesłuchaj sobie ten podcast. Dlatego, że on właśnie Ciebie nauczy, jak zaczynać dobrze dzień. I jak go kończyć, bo to jest też ważne. Bo tak jak kończysz swój dzień, tak będziesz mieć następny. I dlatego, że ja się wczoraj wyciszyłam, miałam mega fajny wieczór, odłączyłam się od pewnych rzeczy, dałam kompletnie na luz i ja jestem wolna w tym po prostu, co się wydarzyło, jak się wydarzyło i oddałam to Bogu też i jakby przyszło do mnie od razu pewne rozwiązania i rzeczy, które od razu że zaczęłam wprowadzać i sobie myślę, wow, no to jest niesamowite, no ten Bóg to jest po prostu, no mój Bóg jest niesamowity, nie wiem jak twój, ale on jest niesamowity i tak działa w moim życiu, że daje rozwiązania na wszystko, jeśli tylko idziemy Jego drogą i podążamy za Nim. I ja Ci, Boże, dziękuję za to, że Ty jesteś ze mną i że nigdy mnie nie zostawiasz.
Dobrze, kochani, to dzisiaj krótko, ale treściwie. Pamiętaj, że jutro jest nowy dzień. Możesz zacząć to na nowo, możesz mieć inne rozwiązania, inne uczucia, inne myśli, ale musisz dzisiaj ten dzień zakończyć dobrze. I uwaga, twoje dzisiaj jest twoim jutrem. Co dzisiaj zrobisz, tak będzie jutro wyglądał twój dzień i za tydzień, za miesiąc i kolejny. Dlatego polecam Wam serdecznie kurs Uwierz w siebie. On Wam wiele da do myślenia, pomoże Wam i nauczy Was tej wiary, siły i odwagi po to, żeby realizować, spełniać swoje marzenia i być szczęśliwym człowiekiem, bo to jest najważniejsze. I żeby wychodzić z takich czarnych dołków, które napotykamy i wychodzić z tych przeszkód i przechodzić dalej. To jest bardzo ważne. Ściskam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!